Proszę Państwa, świetnie. Wymieniliście Państwo wszystkie ważne cechy. Wszystkie ważne cechy Państwo wymieniliście. Ale niestety, niestety, nie wymieniliście Państwo cechy najważniejszej. Nie wymieniliście Państwo cechy, bez której, bez której nikt nie ma szans. Ja tę cechę przybliżę Państwu może za pomocą pewnej historii. Ale zanim tę historię opowiem, to zapytam najpierw pani, które dziś tak pięknie na tym seminarium zagościły. Drogie panie, jaki kraj w Europie słynie z produkcji butów? Gdzie w Europie robią dobre buty? We Włoszech, prawda? Sam kształt Włoch mówi, że tam zapewne muszą robić dobre buty, prawda? Otóż swego czasu pewien przemysłowiec z branży obuwniczej, który opanował już lokalne włoskie rynki, zastanawiał się, gdzie by mógł jeszcze tę swoją działalność rozszerzać. Ma już wielki kapitał zgromadzony, rynek opanowany, ale chciał się dalej rozwijać i było to pewnego wieczoru. On siedział na tarasie swojej posiadłości na południowym wybrzeżu i bujając się w takim fotelu na tym tarasie, tak sobie myślał, gdzie by mógł jeszcze te buty sprzedawać. Tak te myśli ulatywały mu coraz dalej, dalej. Widział kawałek swojej prywatnej plaży, piękne, błękitne morze i nagle powstał super pomysł. Afryka! A co by było, gdybym z tamtej strony te buty sprzedawał? A więc pomysł rewelacyjny, trzeba go tylko teraz wdrożyć w życie. Zawołał swoich dwóch najlepszych specjalistów od sprzedaży. Następnego dnia przyszli oni do niego i on im dał zadanie. Panowie, tu są bilety lotnicze, jutro wsiadajcie do samolotu, lecicie do Afryki, tam robicie badanie rynku i za dwa tygodnie oczekuję tu na telefon z ustnym sprawozdaniem, czy mamy tam szansę rozwijać działalność, czy nie. Jak kazał, to się stało. Obydwaj dnia o świcie wsiedli do samolotu, polecieli do Afryki. Dzień za dniem zaczęły mijać coraz szybciej. Umówionego dnia od świtu ten nasz przedsiębiorca z niepokojem przechadzał się po gabinecie i czekał na ten telefon. Wreszcie on zadzwonił. Podbiegł do słuchawki, chwycił, przyłożył do ucha, a tam nic nie słyszy. Więc przycisnął jeszcze mocniej, a tam taki słabiucieńki głosik sapał. Uff, jak tu gorąco. Wyciągnijcie mnie stąd, tu wszyscy chodzą na boso, nikt nie chce butów. Zrezygnowany, odłożył. No nie ma sensu, no pomysł do niczego, gdzie w Afryce buty? Bo się zapomniał o tym drugim, który też miał zadzwonić i wychodził z tego gabinetu, dotykał klamki. Wtedy ten telefon jednak zabrzmiał. Więc podszedł na, spokoj- na spokojnie, chwycił słuchawkę i nie zdążył jej przyłożyć do ucha, kiedy usłyszał: opróżniajcie magazyny, tu wszyscy chodzą na boso, sprzedamy wszystkie buty.
Proszę Państwa, co tych dwóch ludzi różniło? Jaka to jest cecha? Jak byśmy tę cechę nazwali? Tak zwane pozytywne myślenie, pozytywne nastawienie. A tak serio, proszę Państwa, to który z nich miałby choćby cień szansy, żeby te buty sprzedawać? Czy ten, który sam z definicji skazał się na niepowodzenie? Czy ten, który wierzy, że można to zrobić? Oczywiście, że ten, który wierzy.